Dzień dobry Państwu. Nie trzeba zbytnio się rozglądać, aby zauważyć, jak pięknie rozwija się nasze miasto. Bulwar, którego może nam pozazdrościć niejedno miasto, nowa filharmonia światowej klasy, a teraz do naszej miejskiej wizytówki dołączył gorzowski amfiteatr.
Mamy nadzieję, że dwudziestego dziewiątego koncert przebiegnie tak, jak planujemy, czyli z wielką radością.
A co jeszcze przed nami? M Z K zmienia rozkład jazdy.
Zawieszone zostanie funkcjonowanie linii autobusowej sto dziewiętnaście oraz linii czterysta trzy. Obsługa Chruścika będzie realizowana przy pomocy wydłużonych kursów na linii autobusowej sto siedemnaście.
Stilon Gorzów przygotowuje się do rozgrywek.
I właśnie z Barlinkiem w środę o osiemnastej w Barwicach zapraszamy wszystkich kibiców na ten sparing. Po tym sparingu się rozstrzygną losy paru chłopaków.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Sowiński. Zaczynamy informacje. Zmiany w kursowaniu autobusów wprowadza Miejski Zakład Komunikacji w Gorzowie. Przyczyną jest zamknięcie dla ruchu ulicy Dobrej na odcinku od skrzyżowania z ulicą Kostrzyńską do skrzyżowania z ulicą Artylerzystów. W pogodne dni zaczęły również kursować autobusy jadące nad Zalew Karnin oraz Jezioro Nierzym.
Zawieszone zostanie funkcjonowanie linii autobusowej sto dziewiętnaście oraz linii czterysta trzy. Obsługa Chruścika będzie realizowana przy pomocy wydłużonych kursów na linii autobusowej sto siedemnaście oraz przy pomocy wydłużonych kursów na linii dwieście dwa. Jeśli chodzi natomiast o linię czterysta trzy, to była to linia, która została uruchomiona w ramach kursów wyjazdowych i zjazdowych do zajezdni i tutaj w tym przypadku jesteśmy zmuszeni zawiesić tą linię. Oczywiście po zakończeniu prac na ulicy Dobrej, czyli po otwarciu ulicy Dobrej, ta linia zostanie ponownie uruchomiona. Według wstępnych informacji będzie to albo koniec września, ewentualnie początek miesiąca października. Od dnia dzisiejszego, czyli od dwudziestego szóstego lipca, zmieniony został rozkład jazdy linii sto trzynaście i są to zmiany wprowadzone na wniosek pracowników dojeżdżających do firmy A E K. I tutaj wybrane kursy na tej linii zostaną wydłu-, zostają wydłużone do tej pętli znajdującej się akurat przy tym zakładzie, jak również, równie-, jak również zostaną uruchomione kursy odwozowe, czyli po godzinie czternastej, które zabiorą pracowników po pracy. I kolejna taka informacja, w dniu dzisiejszym po dłuższej przerwie ruszyła linia sezonowa K I Z. Wa-, warto zwracać uwagę na informacje, które ukazują się na naszej stronie, dlatego że my na bieżąco staramy się informować pasażerów, czy w dany dzień linia kursuje. I na naszej stronie każdego poranka pojawi się taka informacja. Również taką informację można uzyskać, dzwoniąc pod bezpłatny, pod numer infolinii M Z K jeden dziewięć dwa osiem pięć, ewentualnie do dyspozytora pod numer dziewięćdziesiąt pięć siedem dwa osiem siedem osiemset trzydzieści trzy. W tym okresie takim deszczowym linie sezonowe nie kursowały, ponieważ Wiemy, że w tym czasie mieszkańcy jednak nie, nie podróżują nad jeziora, także te linie kursują tylko w dni słoneczne. Taka informacja jest umieszczona również na rozkładzie jazdy. Taką informację my publikujemy na naszej stronie internetowej. Taką informację też przekazuje dyspozytor pasażerom dzwoniącym.
Gorzowski nowy amfiteatr jeszcze nie tętni życiem, ale to kwestia kilku dni. Już w najbliższy piątek na otwarcie obiektu wystąpi znany zespół Zakopower, a bilety na ten koncert rozeszły się w ciągu jednego dnia. Nowa dyrektor Miejskiego Centrum Kultury Dorota Janczewska ma plany i pomysły na to, żeby przyciągnąć tysiące widzów.
Mamy nadzieję, że dwudziestego dziewiątego koncert przebiegnie tak, jak planujemy, czyli z wielką radością i, i z wielką galą otworzymy obiekt. Zaprosiliśmy zespół Zakopower, uznaliśmy, że to jest propozycja uniwersalna, adresowana do każdego odbiorcy bez względu na wiek i upodobania muzyczne. Bilety sprzedały nam się, właściwie to są cegiełki za symboliczną cenę. Chcieliśmy mieć kontrolę nad miejscami, no i w tym trudnym okresie gospodarczym troszeczkę zadziałać rynkowo, więc rozeszły się one w ciągu praktycznie jednego, półtora dnia. Mamy zaproszonych gości, wiemy, że będzie już komplet na widowni. Mamy nadzieję, że wszystko wypali. Jest to właściwie blok otwierający, ponieważ imprezy odbywają się w terminie zaplanowanego reggae. Pierwsza propozycja uniwersalna, a druga propozycja to koncerty muzyki reggae trzydziestego. Także rzeczywiście zadania sobie przypisaliśmy ogromne, aby to wszystko logistycznie zorganizować sprawnie. Zaraz festiwal zespołów cygańskich, tu Stowarzyszenie Przyjaciół Kultury Cygańskiej wraz ze Stowarzyszeniem Promocji Kultury z Warszawy, współorganizatorem imprezy, przygotowują te propozycje szóstego i siódmego sierpnia. dziewiętnastego sierpnia Miejskie Centrum Kultury zaprasza na występ Kory. Potem będziemy, rozmawiamy z Filharmonią, która chce zorganizować z batutą i humorem w sierpniu jeszcze. Jesteśmy w trakcie negocjacji warunków występu Kai. Mamy dopiętą organizację koncertu zespołu Dżem dziesiątego, dziesiątego września i jedenastego już jest wynegocjowana umowa z Marylą Rodowicz. dwudziestego drugiego września już właściwie warunki techniczne z ekipą organizującą Metro są też dogadane. Także mam nadzieję, że to wszystko zostanie przeprowadzone i, i, i właściwie zaspokoi to zapotrzebowanie na teatr w tym sezonie mieszkańców, na amfiteatr mieszkańców Gorzowa.
Na rozmowę z Dorotą Janczewską zapraszam Państwa tuż po informacjach. Spotkanie poświęcone zmniejszeniu liczby wypadków drogowych odbyło się w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim w Gorzowie. Członkowie zespołu do spraw bezpieczeństwa w ruchu zapoznali się ze statystykami tego rodzaju zdarzeń. Przedstawiciele służb, straży, inspekcji i instytucji przedstawili działania, jakie podejmują do poprawy bezpieczeństwa na drogach.
Wspólnie analizowano statystyki wypadków, zastanawiano się, w jakich miejscach te wypadki najczęściej występują. Policja też przedstawiła statystyki związane z działalnością, taką jak kontrola autokarów, które wyjeżdżały z dziećmi na wakacje, a także przedstawiono raporty związane z wykorzystaniem sprzętu przekazanego dla policji. To są taki sprzęt jak alkotestery, a także ostatnio przekazane C B radia. Obserwuje się, że coraz więcej kierowców, nawet samochodów osobowych, posiada C B radia, więc szybko przekazany komunikat o utrudnieniu na drodze bardzo ułatwi tą sytuację, dlatego bardzo szybko można zbudować korek i jesteśmy pewni, że takie urządzenia pomagają policji.
Jest to świetne rozwiązanie, sprawdziło się zwłaszcza w, po pierwszego lipca, kiedy mieliśmy problem z ciężarówkami na granicy. Za pośrednictwem radyjek C B mogliśmy informować kierujących, gdzie są do nabycia urządzenia, żeby nie stać na, na, w kolejkach na samej granicy. Podawaliśmy komunikaty. One również sprawdzają się w sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z wypadkami drogowymi. Jeżeli dochodzi do zablokowania drogi, jest konieczność zorganizowania objazdów, to policjanci za pomocą radia C B podają takie informacje. Z kolei kierowcy w, dalej te informacje podają. Mówimy o tym, ile będzie droga zablokowana, w jaki sposób skorzystać z objazdów. Są to naprawdę narzędzia, które nie tylko nam policjantom, ale przede wszystkim tym osobom, którym pomagamy na drodze, a więc użytkownikom dróg pomagają w bezpiecznym korzystaniu z dróg. Zawsze w miesiącach letnich tych wypadków przybywa. Dlaczego? Dlatego, że więcej się przemieszczamy, jeździmy na wakacje, dłuższe odległości, często jeździmy po terenie, którym nie poruszamy się codziennie, nie znamy oznakowania, nie znamy dróg, często się gubimy. No i to, to też powoduje wiele niebezpiecznych sytuacji. Na to się nakłada akurat w tym roku zmiana przepisów dotycząca między innymi pojazdów ciężarowych. Część z pojazdów omija płatne odcinki dróg o dobrych parametrach, gdzie jest bezpiecznie i zjeżdżają na drogi o niższych parametrach, gdzie niestety poziom bezpieczeństwa jest niższy. Są to drogi jednojezdniowe, drogi wojewódzkie, drogi powiatowe.
W ujęciu statystycznym tych wypadków w okresie letnim, w okresie wakacyjnym mamy jednak zdecydowanie więcej. Jest to przede wszystkim spowodowane tym, że zdecydowanie więcej samochodów uczestniczy bezpośrednio w ruchu drogowym. Warunki, jakie od dzisiaj tutaj notujemy, a więc słonko i, i, i bezchmurna tutaj pogoda, powoduje to, że jednak kierowcy potrafią nie przestrzegać przepisów, przepisów ruchu drogowego, no szczególnie w aspekcie przekroczenia prędkości. W związku z tym yy, można stwierdzić w ten sposób, że Na drogach szybkiego ruchu, na drogach yy, krajowych, wojewódzkich niestety jest, nie ma stłuczek, są wypadki. A jeżeli są wypadki, to samo zabezpieczenie miejsca zdarzenia, pomoc osobom, które są w stanie zagrożenia zdrowia i życia, jak i zabezpieczenie miejsca przed tym, aby nie dochodziło w tym miejscu do następnych wypadków, jest realizowane właśnie przez jednostki ratowniczo-gaśnicze Państwowej Straży Pożarnej.
Gorzowscy radni oficjalnie zaapelowali do prezydenta Gorzowa o to, aby ten złożył urząd po tym, jak sąd pierwszej instancji skazał go na sześć lat pozbawienia wolności. Dziś odbyła się specjalnie zwołana sesja. Prezydent już wcześniej powiedział, że nie zrezygnuje. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że radni PiS chcą obniżyć prezydentowi pensję. Już niebawem ujrzymy finał tej sytuacji.
To będzie taki test. Tadeusz Jędrzejczak często mówił, że kochał Gorzów, że kocha Gorzów i, i zobaczymy, czy bardziej kocha Gorzów, czy bardziej kocha własną osobę. No bez wątpienia jest tak, że każdy dzień urzędowania prezydenta, który za chwilę może pójść do więzienia, nie przysparza chluby miastu i nie rozwija miasta, więc to będzie bardzo trudny okres dla miasta, więc moim zdaniem dajemy szansę Tadeuszowi Jędrzejczakowi, że jeśli naprawdę kocha Gorzów, jeśli chce, żeby Gorzów się rozwijał, to po prostu powinien dziś dla dobra mieszkańców Gorzowa odejść ze stanowiska, bo no trudno nam sobie wyobrazić prezydenta, który w drugiej instancji w kajdankach zostanie wyprowadzony do więzienia, bo to nie służy Gorzowowi. My stoimy na stanowisku, że każdy dzień funkcjonowania miasta w ten sposób, a jak ono funkcjonuje, to widać, że jest kompletny bezład. Każdy dzień jest stratą dla miasta i zrobimy wszystko, co tylko jest w naszej mocy, żeby to się szybko skończyło, więc jeśli będzie taka sytuacja, że Tadeusz Jędrzejczak będzie przyspawany do stołka i, i nie będzie chciał się z niego ruszyć, to oczywiście rozpoczniemy procedurę, procedurę referendum.
Na wniosek radnych Prawa i Sprawiedliwości i, i części radnych Platformy Obywatelskiej, zgodnie ze statutem miasta zwołaliśmy sesję na jutro na godzinę czternastą i jutro będzie uchwalony, myślę, że jednogłośnie apel do pana prezydenta o rozważenie rezygnacji ze stanowiska w związku z zaistniałą sytuacją, o której wszyscy wiedzą. To jest sens, zwłaszcza że będzie to oficjalny apel, a nie tylko poprzez konferencje prasowe. No i mamy nadzieję, że prezydent jeszcze raz rozważy ten temat.
Jeżeli prezydent nie złoży e, urzędu, co dalej będziecie jako Prawo i Sprawiedliwość robić? Dążyć do referendum?
Znaczy, tu mamy ograniczenia pewne prawne i, i oczywiście e, jeżeli prawo nam pozwoli po dziesięciu miesiącach, zastanowimy się nad tym pomysłem. No ale przede wszystkim trzeba się też zastanowić w tym momencie nad pewnymi ograniczeniami w sensie władzy prezydenta w mieście, żeby nie mógł robić rzeczy, które już zrobił w, w ramach uzasadnienia wyroku.
Na koniec piłkarska wiadomość. K S Stilon Gorzów, reaktywowany klub piłki nożnej, rozpoczął przygotowania do sezonu. Trwa selekcja zawodników oraz poszukiwanie sponsorów. Już w najbliższą środę naszych piłkarzy czeka sparing z Pogonią Barlinek. Ten mecz jest decydujący w kontekście wyboru ostatecznego składu. O szczegółach wiceprezes zarządu Jacek Ziemiecki.
Przygotowania pełną parą idą, gramy sparingi praktycznie co trzy dni, na weekend nawet dwa sparingi, no jest dwudziestu siedmiu chłopaków, także to trzeba jakoś podzielić. Także przygotowania idą zgodnie z planem i, i, i wszystko idzie ku lepszemu.
Najbliższy sparing?
Właśnie z Barlinkiem w środę o osiemnastej w Barwicach zapraszamy wszystkich kibiców na ten sparing. Po tym sparingu się rozstrzygną losy paru chłopaków. Tak jak wspomniałem, dwudziestu dwóch zostanie, no zresztą się pożegnamy, natomiast cały czas będziemy obserwowali ich w regionie, jak się spisują i, i niewykluczone, że zimą powrócimy do tematu. Sponsorów przybywa, codziennie wręcz podpisujemy jakieś nowe umowy, idzie to całkiem nieźle, jesteśmy optymistami, natomiast no cały czas czekamy na, na dalszą pomoc i zachęcamy sponsorów, działamy w pełni transparentnie i myślę, że to też powinien być magnes do przyciągania tych sponsorów. Na naszej stronie internetowej w w w kropka stilon gorzów kropka p l są numery telefonów, można się z nami skontaktować. Także codziennie jesteśmy na stadionie. Byśmy prosili potencjalnych sponsorów tylko o kontakt, my już do nich się zgłosimy sami z ofertą, także, także zachęcamy i zapraszamy. Początek sezonu trzynastego lub czternastego, bo jeszcze terminarza dokładnego nie ma, czyli drugi weekend sierpnia. Na pewno gramy u siebie, godziny też jeszcze nie ma ustalonej i z Pogonią Skwierzyna.
Tym sportowym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jutro o siedemnastej piętnaście. Życzę spokojnego, udanego, a przede wszystkim słonecznego dnia i do zobaczenia jutro.